Siemanko, z tej strony iAssasin i dzisiaj jest ze mną Vontage, przywitaj się.
Cześć wszystkim.
I dzisiaj gramy na MySG w Blitz SG, dobrze wybrałem grubego. I spotykamy się tutaj, gdzie staliśmy.
Ja barbarzyńca.
Spotykamy się tutaj, gdzie staliśmy, jak coś. Szybko. Jest diaks, diaks, diaks.
No ty mi wszystko wziąłeś.
Szybko, chodź tu. Chodź tu. Tam, gdzie stałeś. Vontage. Chodź za mną.
No jestem dobra.
Idziemy.
Prowadź.
To aktualnie teraz nagrywamy. Będą odcinki coraz częściej, bo się zmotywowałem. Zmotywowałem. <laughs> Zmotywowałem.
Zmotyw...
Zmotywowałem. O,
Nareszcie.
Nie mogłem się wysłowić, no. No będę cały...
Uważaj, bo już ciebie chce ktoś bić, koło ciebie ktoś jest.
No to bij go. No, ej, weź go.
O, jaki speed!
Weź, masz coś? Jakieś jedzonko?
Nie, nic nie mam, mam tylko dwa jabłka.
Spoko, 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 spoko. Szybko, szybko, szybko. Kuźwa, leci ten gościu za nami? Jest, mam mieczyk. Grubego.
Tak, Enderperlą się tepa. Patrz, jest z przodu, patrz, z przodu jest za tobą. Zobacz, odwróć się. Obróć się. Tam.
Tu jest gościu.
No za tobą jest! Dunaj.
<laughs> Kuźwa. Ja nic nie widzę. Ty szybko. Dunaj został zabity przez... Nie, Energii.
Ja się ten klepali.
Szybko.
Ja mam ten siekierkę.
Idź za mną. Idź za mną cały czas. Idziesz?
No już, no.
Szybko, musimy uciec. Ale cofka była. Cofka.
Ja żadnej cofki nie mam. O kurde, teraz już mam.
Ale... Kuźwa, ale cofka.
Czekaj, zjeść muszę.
Ja też muszę zjeść. Nie mam żadnego już jedzenia. Hopie.
Ile ty masz FPS-ów? Bo ja mam 60.
Walić, ja też mam 60. Dobra, chodź tu. Ile graczy? Dobra, 10 jest graczy. Idziesz cały czas za mną?
No, ja mam przerwę. Gdzie ty tak w ogóle idziesz?
Żeby wyminąć, jest ktoś za nami? Sprawdź.
Nikogo.
Ja muszę jakieś mieć patyki. Masz patyki?
Nie mam tylko siekierę.
Bo patrz, mam jednego diaksa, no.
Łopatę chcesz?
Ta, będę z łopaty nawalał, chłopie. Jakąś skrzynkę musimy znaleźć z jedzeniem. Ile masz jedzenia?
Nic już. Bo te dwa jabłka zjadłem.
O, że ja też nie mam.
I aktualnie zapraszam na naszego TS-a. Mam nową grafikę i akurat sobie zrobiłem. To więc akurat w grafice jest napisane i ujęte. I zapraszam na mojego fanpage'a, tam dużo się dzieje, będzie się dziać. I tak.
Nie mam co za bardzo mówić. A slime jest ze mną, spoko.
No właśnie, nie ma co dużo mówić na odcinku, tylko grać. Ja cały czas jestem skupiony. Ej, ja nie mogę biec. Nie, ja nie biegnę, bo mi głód schodzi.
A ja już mam trzy gładu, więc nie mogę biec. Ja już idę sobie normalnie.
Ej, chłopie, jak stary, jak dedniemy, to...
Za chwilę się okaże, że żadnej skrzynki nie znajdziemy.
Musimy znaleźć. Nie mów tak. Tu pewnie jest. O, może w tej jaskini. Blikstar się pojawi na mapie.
<laughs> Bije mnie ktoś, za nami jest, zobacz, pan Mario. Zabił mnie.
<gasps> Jaki gościu! Zabił mnie.
Ile masz monet?
Monet 15 mam.
Ja mam 60.
Dobra, drugi rewanż. No to prawa strona. Arena 106.
106, 106, 106.
Arena 106, ja już jestem jak coś.
No tu nie ma po prawej stronie żadnej areny 106.
Lewa!
Aha, lewa.
106.
Dobra, wbiłem.
Dobra, jesteśmy. Ja wziąłem sobie zestaw grubego. I drugi rewanż.
Dobra, ja też biorę grubego, ty grubego.
6, 15, 14, 13, 12, 11.
Czekaj, szukam cię. Ja skaczę i macham.
A, walić.
Patrz, tam jesteś.
Ja skaczę. Żal mi ich.
No nic, wziąłem tylko potkę z tym enchantem. Znaczy potkę, wziąłem.
Jest, mam!
Co masz?
Jestem na enchancie. Gdzie jesteś?
No też biegnij na enchant, nic na enchancie.
Dobra, chodź. Chodź za mną. Chodź za mną.
Ja nic nie mam.
Chodź za mną. Za mną, za mną, za mną.
No skąd to masz? Parcia się jeden.
Walić się umie grać. Tu jest jakiś gościu.
I umieć.
Skrzynka. Co jest w niej?
Uważaj, już cię bije. Chcę cię, to nie chciał cię bić.
Uciekaj, mamy ten, speeda.
Zgubiłem cię.
O Jezu, no.
Dobra, biegnij.
Ja se biegnę, bo jak będziemy stawać cały czas, to w ogóle...
Dobra, ktoś się za nami klepie.
No nie patrz!
Creeper!
Creeper!
<laughs> Things, oh fuck, szkielet.
Kurde, też szkieleta dostaję.
Mamy speedka. Speeda, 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 speeda. Szybko lecimy. O, tu jakaś woda jest. Pod nią wpłyniemy. Może coś u góry jest.
Zombiak za tobą.
Walić!
Dobra, zabiłem go.
Cieszę się. Jesteś takim małym, małym przydupasem.
Fajnie.
Wchodzisz, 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 wchodzisz. Jesteś? Jesteś. <laughs> Creeper jest za głupi, żeby wejść na tą wodę. Walić, walić. Już 12 graczy. <gasps> Skrzynka.
O!
Jest. Mam, patrz.
Ale nie.
Dobra, jest. Mamy co? Ta mapa.
Skrzynka, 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 dobra, moja, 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 będzie moja.
Jak będzie jedzonko, to będziemy się dzielić, jak coś to jest.
Dobra, już nie jest tak źle.
Mówiłem, że będzie jakaś.
Chcesz złotą motykę?
Poczekaj, ja muszę postawić i zniszczyć.
Ja sobie kurczaczkę zjem.
A jest tu jakieś przejście? Powiedz mi. Nie, jest przejście. To idziemy. <laughs> Ciekawe, czy ktoś jest na górze. O, lawa, chłopie, uważaj.
Widzę. Zimowy bion i lawa.
Skrzynka, moja skrzynka.
Skrzynka! No cofki! Skrzynka tutaj jest następna. Moja, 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 parkour tu jest. O kurde, jaki farciarz jestem. Jest, mam łuk, jest, pro. Dobra, jest dobrze. Pomóż mi wyjść.
<laughs> Ja ci teraz nie pomogę.
Jest, mam drabinkę, może mi się uda, może przeżyję spokojnie. Uda mi się.
Jest! Patrz, gdzie ja jestem.
Gdzie? No patrz, jestem tutaj, skaczę. I macham motyką. W złą stronę?
O, mam dwie drabinki.
No ja też mam i się boję, czy czasem nie zginę. Pomocy. Pomożesz mi?
Pomóż. Uważaj, bo to jest koło ciebie w kransie, on mnie nie widzi.
O fuck!
Zabili mnie, ten do lawy mnie wrzucił. A dwaj byli w sojuszu.
Strzelają do mnie z łuka! Chuj. Dedam, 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 dedam.
A nieraz nie wygraliśmy, no.
Fuck. To moi kochani, to na tyle z tego odcinka.
Zabili cię?
Będą następne ze Skywarsów lub z normalnego survivala. Steve'a mam. Walić.
Ja też mam Steve'a.
<laughs> Coś mi się stało. No to papatki.
A, cześć.
Narka.